Niby jest włączony czat.
Rekordu tym razem nie będzie. Było jednak dość ambicji i siły, by dotrzeć samolotem do mety. 43 sekundy i 11 setnych. Faktycznie w zderzeniu z możliwościami Boeinga 7
Czemu tu czatu nie ma?
Potrzebna jest nie zgorsza kondycja. To był Krzysztof Schabowski. Po nim wystąpi kolejny nowicjusz. I to od razu na głębokiej wodzie. Nazywa się Aleks.
Niech ktoś napisze, jak może, widzę, jedna osoba jest. Bo nie wiem, mam włączony czat, ale nie mogę tego zweryfikować, bo nikt tu nie pisze nic. Nie ma możliwości pisania, bo ja włączyłem czat. Na zdrowie.
Dla tych, co blisko, wieść marzenia o podróżach. W rękach odważnych światło przecina mrok, oświetla ścieżki. Jest
Zobacz moje ząbki.
nadziei wyczekiwana
I co tak patrzysz, kurwiu zafajdany?
Kurwa, co ci włożyłem?
Ruszaj mi się tutaj, albo zajebie ci.